Cześć, Łukasz Czemery z piłką od Bugu po Tatry. Chodzę dzisiaj aż za Tatr, z Podlesoka na Słowacji, w słowackim raju. W sumie Tatry widzę, jak okiem sięgnę, no może jakbym wstał, to Tatry bym widział, więc aż taka duża różnica nie jest. Zapraszam na mój nowy format. Format, który nie będzie nowym formatem dodatkowym, tylko zastąpi prawdopodobnie dotychczasowe formaty. Formaty, w których przedstawiałem pewną relację dotyczącą minionej kolejki, zapowiedź następnej kolejki. Może ta zapowiedź to jeszcze zostanie, to zobaczymy, tu się zastanowimy. Natomiast ta relacja z poprzedniej kolejki trochę mija się z celem. Widziałem już, że skróty robi Polsport, no oni są producentami sygnału, więc jak najbardziej podłapali ten fajny pomysł i super sprawa. Widziałem te skróty też na ostatnim ligowcu i wtedy zaświtała we mnie po raz pierwszy myśl taka, żeby jednak odejść od tych, nie będę ukrywał, bardzo czasochłonnych dla mnie jako amatora skrótów. I zapraszam na takie pogaduchy. Próbowałem też live'ów, jak dobrze wiecie, one wychodziły technicznie z różnymi problemami. Ilościowo to może by się jeszcze jakoś przerodziło w jakąś ilość. Zapraszam na takie live'y bez live'ów, nie? Na takie pogaduchy pewnie na oko cotygodniowe. Też skróty, ja zawsze chciałem robić to w niedzielę po południu, na żywo, że tak powiem, prawda, po ostatnim meczu. Na skróty zawsze trzeba było czekać, to było takie dosyć kłopotliwe, bo później trzeba było gdzieś tam czas w środku tygodnia poświęcać, a jak wiecie, tutaj no, nie ma nawet żadnej monetyzacji, a o subskrypcjach i tak dalej nawet nie będę się wypowiadał. To malutki kanał, może kiedyś Eurosport się odezwie, czy tam inny, nie? Viaplay, jak przetrwa. Słuchajcie, jesteśmy po trzeciej kolejce. W samej tej trzeciej kolejce, które wyniki zwracają uwagę. Myślę, że ciekawym wynikiem jest wygrana Wisłoki w Połańcu. Może nie tyle bardzo niespodziewana, co Wisłoka po prostu potwierdza, że pomimo pewnych roszad, pomimo pewnych braków kadrowych, no ta drużyna jednak nie będzie taką drużyną z samego końca tabeli. Oni nawet myślę, że powalczą gdzieś tam o to bycie takim zapleczem ścisłego topu. Czyli podobnie zaskoczyli, podobnie jak w tamtym sezonie, pomimo ubytków kadrowych, może tak to powiem. Pewnie nie wszyscy zawodnicy zostali zastąpieni 1 do 1. Myślę, że tu nikogo nie obrażam. No, zwraca uwagę porażka Siarki u siebie z Sokołem Kolbuszowa Dolna. Sokół odnotowuje ciekawe wyniki, o tym będę mówił przy okazji tabeli. Świdniczanka przegrała u siebie z Koroną. Miałem okazję być na tym widowisku, że tak powiem, coraz bliżej Świdniczance do zdobycia pierwszych punktów. Korona, powiem szczerze, nie zaszokowała jakoś. Z bardzo dobrej strony pokazał się Daniel Bąk, zdobywca obu bramek. Był taki bardzo aktywny, on też ma warunki do tego, że tak powiem, według polskiej myśli szkoleniowej. Zdobył obie bramki, dzięki temu rezerwy Korony zdobyły ważne 3 punkty w Świdniku. Wygrała Cracovia z Pogonią Sokół Lubaczów. To myślę największa sensacja tej kolejki. Cracovia wygrała z, no, wydaje się, silną gdzieś tam na papierze, już drugi sezon budowaną Pogonią Sokół Lubaczów. Drugi sezon, można powiedzieć, no nie od zera, tak, ale gdzieś tam od jakiejś nieudanej końcówki tamtej rundy, nie wiem, nieudanego sezonu w zasadzie całego tamtego, budowana na nowo. Wisła Kraków, Chełmianka 2-4, chyba planowo. KSZO Ostrowiec Wiślanie, tu na pewno zaskakują rozmiary zwycięstwa. Ja jeszcze się do tego odniosę później, ale no, Wiślanie raczej tutaj upatrywani są jako właśnie ta drużyna gdzieś tam czwarta, piąta w tym zestawieniu, a na razie pod górkę. Z KSZO oczywiście, bo wcześniej dwa mecze dobrze poszły planowo. Podlasie przegrywał siebie z Naprzodem Jędrzejów i to jest pewnego rodzaju niespodzianka. Myślę, że na pewno dla kibiców z Białej Podlaskiej. Stal Kraśnik, Avia, też byłem na tym meczu i powiem szczerze, że wynik zasłużony, no ale też Avia jakoś nie zmiażdżyła rywala, ok? Kolejny raz. Pewnie Stal miała mało sytuacji, Avia miała więcej, więcej wykorzystała. Cała historia. Mecz nie był jakimś porywającym widowiskiem, choć dosyć ciekawie było też, że tak się wyrażę, na trybunach. Sparta Kazimierza Wielka pokonuje Star Starachowice. To był taki chyba trochę też, można powiedzieć, mecz tej kolejki obok KSZO Wiślanie. Sparta udowadnia swoje ambicje, no a Star gdzieś tam troszkę się pogłębia w tym, prawda, tutaj nieudanym losie w tym sezonie, może tak powiem. Okej, słuchajcie, to co jeszcze zwraca uwagę, no to indywidualne postawy, a przede wszystkim indywidualna postawa Mateusza Majewskiego, 33-latek, już ma czwartą bramkę, hat-tricka zaliczył w tym sezonie. Były gracz Pogoni Siedlce, KKS-u Kalisz, no także drużyn powiedzmy lepiej troszkę notowanych. No i walczy o to, żeby pewnie w przyszłym sezonie też zadbać. Ja sam zadałem to pytanie po pierwszym meczu, czemu akurat Mateusz Majewski gra w pierwszym składzie. On spłaca trenerowi Renkowskiemu ten kredyt zaufania. Znalazł się w kilku sytuacjach wcale nie najprostszych takich do znalezienia się. Trochę go ta piłka tam jednak szukała, raz bramkarz trochę zawalił, raz on gdzieś dobrze nogę tam się znalazł, dobrze nogę wstawił. Beły 3 dorzuca drugą bramkę w sezonie, więc no KSZO, tak przechodzę powoli do tabeli. Powiem tak, wiadomo, trochę takiej politycznej poprawności, że tak powiem, trenerzy tych najsilniejszych drużyn będą mówić, tak, liga tam będzie wyrównana, nie ma słabych drużyn.
Koniec pierdzielenia, słuchajcie. 3 mecze wystarczyły i już te 3 drużyny są ewidentnie na szczycie. Ewidentnie te drużyny pokazują swoją siłę. Szczególnie mam tu na myśli Chełmiankę. Chełmianka w każdym z tych meczów no, miażdżyła rywala. Chełmianka Sokół Kolbuszowa, widziałem ten mecz, powiem szczerze, była dużo lepsza Chełmianka. Wygrała 2-1. Inne mecze poszły jej lepiej, wyjazdy poszły jej dużo lepiej. Natomiast jakby no Sokół tam, wiecie, miał pół sytuacji, strzelił jedną bramkę, okej. Więc to tak było, Chełmianka miażdży. KSZO, jakby sobie miałem porównać, no to ze Świdniczanką, no zmiażdżyło Świdniczankę, szczególnie w pierwszej połowie, w drugiej się cofnęło, bo miał wynik. W Dębicy było lepsze, wygrało jedną bramką, okej, powiedzmy tam bez rewelacji, no ale Skawinę już zmiażdżyło i to w dziesiątkę. Tamta kartka też taka była, nie była. Wcześniej ten Jacek wyleciał też w takiej sytuacji trochę dziwnej, gdzieś tam chyba sędzia się pomylił przy aucie według mnie. Zawodnik zareagował nerwowo, trener chyba nawet tak bardzo nerwowo nie zareagował, po prostu gdzieś tam sędzia chciał, to pokazał, tak? No jakby pewnie się wybronił, coś usłyszał albo tam coś zobaczył. KSZO, Chełmianka, Avia troszkę swobodniej, troszkę dyskretniej, troszkę przepycha te mecze, mam wrażenie. Ze Stalą to już może mniej, ale te pierwsze, szczególnie z Naprzodem, z Lubaczowem też tak sobie. Natomiast komplet punktów, mecze przepychane, ale słuchajcie, pewnie wszystkie z tych trzech drużyn, którym poświęcam czasu ewidentnie najwięcej, przepychają te mecze, tylko wygrywają, tak? Tylko nawet jak Avia przepycha, to pewnie wszystkie z tych drużyn gdzieś tam potracą te punkty. To nie będzie tak jak, nie wiem, nawet Wieczysta jak była w tej grupie, to też tam punkty traciła, przypomnę. Więc te punkty gdzieś tam stracą. Myślę, że zadecydują mecze bezpośrednie. A w meczach bezpośrednich nic nie stoi na przeszkodzie, żeby Avia przepchnęła KSZO i przepchnęła Chełmiankę. Z drugiej strony KSZO i Chełmianka mogą zmiażdżyć Awię. To będzie forma jednego, dwóch, czy w zasadzie przy trzech drużynach czterech meczów w sezonie. To zdecyduje, kto awansuje, kto powalczy o baraże, kto zagra w barażach, a kto zostanie z niczym, bo na trzy drużyny jedna z nich obejdzie się smakiem. Przechodzimy troszkę niżej. Zobaczcie, co się dzieje niżej w tabeli. Wiślanie, Kolbuszowa, Sparta, Wisłoka. Wiślanie i Sparta to są drużyny, które pewnie będą gdzieś tam to czwarte, piąte, może najwięcej problemów sprawią tej pierwszej trójce. Kolbuszowa troszkę tak, no, przegrała tylko z Chełmianką, dwa punkty straciła tylko z Chełmianką, więc jakby no też robi to wrażenie. Wygrana w Tarnobrzegu, wygrana z Koroną, ale to prawdopodobnie będą słabsze drużyny w tym sezonie.
Cóż, no fajnie, szczęście Beniaminka. Pewnie też niedługo się okaże, jak pokonać Sokoła. Wisłoka, tak jak w tamtym sezonie, ona gdzieś będzie tam wysoko, wysoko nie najwyżej, tak? Więc to na to wszystko wskazuje. Pozostała część tabeli, zdecydowana większość drużyn już na długo, nie chcę powiedzieć na stałe, ale na długo zameldowała się w trzech pierwszych meczach. W tych miejscach, gdzie one się znajdą. Będzie tu kilka pewnie niespodzianek. Ja myślę, że Star Starachowice to jednak nie jest drużyna na strefę spadkową. Dzisiaj to jest miejsce 16. Ale 3 punkty ma aż do 10. Pogoni Sokoła, więc jakby to, wiecie, jeden punkt odrobić i już wskakujesz 3-4 miejsca wyżej. Myślę, że tutaj też kolejna drużyna, może Stal Kraśnik nie jest taką drużyną, nie wiem, ciężko mi tutaj powiedzieć. Myślę, że Pogoń Sokół Lubaczów 3 punkty w trzech meczach też troszeczkę za mało na potencjał tej drużyny. Pozostałe drużyny, i tu wracam do tego, co powiedział trener Renkowski, odpowiedział na moje pytanie na konferencji prasowej. Tak, pozostałe poza tymi 5 drużynami, myślę tu teraz o Sparcie i o Wiślanach, no Awiakszo i Chełmianka, może Star Starachowice, może 6 drużyn, pozostałe drużyny to będzie liga dosyć wyrównana. Pewnie problemy będzie miała Świdniczanka, na razie pokazuje, że będzie takie problemy miała. Może problemy mieć Biała Podlaska, może problemy mieć, nie wiem, Korona Kielce. Chociaż ma 4 punkty, ale miała mecz ze Świdniczanką. Więc tutaj to są drużyny, które mogą mieć nieco większe problemy niż inne drużyny, no ale dla tych drużyn spokojnie wytłumaczeniem jest to, że to jest dopiero początek sezonu. Dajcie znać, co myślicie o takim formacie, co myślicie o tych takich pogaduchach. Pewnie w przyszłości postaramy się o to, żeby to nie były monologi, żeby to były może jakieś wywiady, może jakieś łączenia, może jakaś taka forma troszkę ciekawsza. Zdaję sobie sprawę, że monolog jest to najmniej ciekawa forma chyba z tych wszystkich, a z drugiej strony no taka najłatwiejsza, można gdzieś puścić sobie, wiecie, w aucie, na słuchawkę, nie wiem, jeśli zanudzam, dajcie znać, jeśli nie zanudzam albo coś trzeba tylko drobnego poprawić, dajcie znać, postaram się czasami będą to z ciekawych miejsc nagrywane te materiały, postaram się o to. Pewnie bardziej gdzieś jednak z tego mojego obszaru Lubelszczyzny aż tak dużo nie podróżuję, a nawet jeżeli podróżuję, to nie zawsze to jest niedziela, czy tudzież w poniedziałek gdzieś tam poza urlopem, tak? Więc jakby postaramy się to uatrakcyjniać obecnością nowych osób. Z czasem pewnie się zdarzy live'ik jakiś, ale tu jeszcze do przebrnięcia są techniczne kwestie. No i też będzie, mam nadzieję, że będzie jeszcze taki drugi do tego format, nie tylko te pogaduchy, ale jeszcze jakiś format właśnie z jakichś spotkań piłkarskich, pewnie głównie Betclic trzeciej ligi, ale może nie tylko, może jeszcze coś wpadnie. Nie zanudzam, nie przedłużam, trzymajcie się. Papatki jeszcze raz z podnóża słoweńskiego, słowackiego raju, spod Lesoka. Rozkłada się wesołe miasteczko. Pozdrawiam. Wszystkiego dobrego. Subskrybujcie, komentujcie. Teraz szczególnie komentujcie, dajcie znać co i jak. Poczekajcie też chwilkę, trzeba poczekać na wyniki naszego typowania. Zostawiłem materiały w domu na urlop. Pozdrawiam.